Dzień dobry, witam Was dziewiątego dnia naszych zmagań z przygotowaniem do matury. Dzisiaj wracamy do logarytmów. Zrobimy też zadanie z procentów i rozwiążemy sobie nierówność kwadratową. To jest teraz ten moment, chwila na zapoznanie się z zadaniami, na wrzucenie pauzy, no i na samodzielną walkę. Próbujcie rozwiązać zadanie sami i potem, jeśli potrzebujecie w ogóle, zapoznajcie się z rozwiązaniami. Zacznijmy od logarytmów dzisiaj. I tak, mamy logarytm pewien do policzenia i ten logarytm jest czemuś równy. I musimy policzyć, która z tych liczb będzie wynikiem tego logarytmu. Czyli nasz logarytm o podstawie pierwiastek z dwóch z cztery do potęgi ósmej jest równy jakiejś liczbie. Mogę ją określić na przykład x. Jak się w ogóle rozwiązuje tego typu logarytmy? Tego typu logarytmy rozwiązuje się wykorzystując ogólną definicję logarytmu, czyli pierwiastek z dwóch, czyli podstawa logarytmu, podniesiona do potęgi x, czyli to, czego my szukamy, ma być równe cztery do potęgi ósmej. I musimy jakoś to rozwiązać, żeby uzyskać tego x. I jak się to zazwyczaj rozwiązuje? No zazwyczaj rozwiązuje się to tak, że próbujemy doprowadzić do wspólnej podstawy potęgi z obu stron, z lewej i z prawej strony. To wymaga pewnej wprawy, może kilku lub kilkunastu, może kilkudziesięciu rozwiązanych logarytmów, żeby pewne rzeczy zauważać. Od czego musimy zacząć? No na przykład od tego pierwiastka, który możemy spokojnie zapisać jako dwa do potęgi jedna druga. To jest akurat z działu potęgi. Można znaleźć w tablicach, że pierwiastki można zamieniać na potęgi i są to akurat w tym przypadku jest to potęga o wykładniku wymiernym. Czyli zamiast pisać pierwiastek z dwóch, mam dwa do potęgi jedna druga i do potęgi xowej. Z czwórki zrobię dwa do potęgi drugiej i jeszcze będzie to do potęgi ósmej. Tu mamy mnożenie potęg, czyli mam dwa do potęgi jedna druga x równa się, i tutaj też mam mnożenie potęg, dwa do potęgi szesnastej. Teraz, kiedy mam takie same podstawy, Mam też takie same wykładniki, więc to musi być równe temu. Zapisujemy. jedna druga x równa się szesnaście. Mnożymy razy dwa i dostajemy x równego trzydzieści dwa. Tak się złożyło, że jest taka odpowiedź i jest to odpowiedź C. Jeśli będziecie mieli mało zadań z logarytmów i będziecie chcieli troszkę poćwiczyć, napiszcie proszę w komentarzu. Jest tego naprawdę dużo w internecie, w różnych podręcznikach i zbiorach zadań. Na pewno uda się coś podesłać i będziecie mogli troszkę podziałać bardziej na logarytm. Kolejne zadanie. Zadanie z procentów, takie trochę z ułamków. Niezbyt skomplikowane zadanie zamknięte. Zobaczmy, czego od nas oczekują. Liczba a jest zapisana w postaci ułamka zwykłego. A więc zapiszmy w postaci ułamka zwykłego m podzielić na n. Jeżeli licznik tego ułamka zmniejszymy o pięćdziesiąt procent, a jego mianownik zwiększymy o pięćdziesiąt procent, to otrzymamy liczbę b. A więc nasze b równa się i teraz licznik zmniejszamy o pięćdziesiąt procent, a więc dostajemy połowę m. Teraz mianownik zwiększamy o pięćdziesiąt procent, czyli dostajemy półtora n. Wypadałoby to teraz jakoś skrócić i zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Możemy skrócić ten ułamek przez zero przecinek pięć. Na górze jest jedno zero przecinek pięć, czyli mamy jeden m przez trzy n. Możemy to rozbić na dwa osobne ułamki i dostaniemy wtedy jedną trzecią razy m przez n. A m przez n to a. Ustaliliśmy to na początku zadania, więc mamy jedną trzecią a. I jest taka odpowiedź, jest to odpowiedź B. Czyli udało nam się znaleźć prawidłowe rozwiązanie. Ostatnie zadanie dzisiaj, nierówność kwadratowa. Jak się rozwiązuje nierówności kwadratowe? Nasza funkcja kwadratowa ma się znaleźć po jednej stronie nierówności, po drugiej stronie nierówności ma być zero. Jeśli tak nie jest, musimy doprowadzić do takiej sytuacji. W zdecydowanej większości przypadków jednak będzie to już gotowe. Będziecie po prostu musieli przejść do następnego kroku, czyli obliczenia miejsc zerowych. Jeśli funkcja miałaby inną postać, na przykład postać ogólną, to musielibyśmy tutaj zastosować odpowiednie wzory do policzenia miejsc zerowych. Ta postać, tutaj no nie można jej w pełni nazwać postacią iloczynową, ale postać taka złożona z dwóch pomnożonych ze sobą nawiasów pozwala nam bardzo szybko obliczyć miejsca zerowe. Dlatego, że jeśli mielibyśmy wyzerować całe to wyrażenie, to któryś z nawiasów musi być zerem. Albo pierwszy, albo drugi. Pozwoli, pozwoli nam to dość szybko znaleźć miejsca zerowe. Przyrównujemy do zera pierwszy nawias, przyrównujemy do zera drugi nawias. Pierwszy nawias, jak przeliczymy szybko, skomplikowaną algebrę wykonamy, dostaniemy, że x równa się trzy drugie, a drugi, jak przeliczymy, przeniesiemy x na drugą stronę, dostaniemy, że x równa się trzy. I to są nasze miejsca zerowe. Jakby to było równanie kwadratowe, to już byśmy skończyli. Ale niestety nie kończymy w tym momencie, musimy liczyć dalej, a dokładniej to wyznaczyć sobie dokładne przedziały, w których nasza nierówność występuje, czyli gdzie nasza funkcja jest większa lub równa zero. Robimy to tak, że nanosimy nasze miejsca zerowe na oś. Bardzo prowizorycznie, bo tu nie chodzi o jakąś nie wiadomo jaką precyzję, chodzi tylko o naszkicowanie sobie rysunku. Istotne jest, żeby zwrócić uwagę, która liczba jest większa. trzy drugie jest mniejsze od trzech, dlatego w odpowiednich miejscach na osi to naniosłem. Dodatkowo musimy ustalić, czy nasza funkcja będzie miała ramiona skierowane do góry czy do dołu. Przypomnę, że funkcja kwadratowa, wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. Więc wykonamy szkic paraboli. U nas ramiona będą skierowane do dołu. Skąd to wiemy? Zwróćcie uwagę, że jakbyśmy zaczęli wymnażać ze sobą te nawiasy i pomnożylibyśmy dwa x z minus x, otrzymalibyśmy minus dwa x kwadrat i oznaczałoby to, że współczynnik przy najwyższej potędze x przy x kwadracie jest ujemny, co sugeruje, że ramiona będą skierowane do dołu. Nasza parabola będzie wyglądała jakoś tak. Oczywiście nie jest istotna wysokość, bo my tutaj zwracamy uwagę tylko na szkic. Dla nas ważne jest, gdzie ta nasza funkcja będzie większa lub równa zero. Ten szkic pozwala nam odnaleźć taki przedział, gdzie nasza funkcja przebiła się nad oś x, czyli gdzie przyjęła wartości dodatnie.
Wiemy, że w tym zakreskowanym obszarze, uwzględniając trzy drugie i uwzględniając trójkę, nasza funkcja będzie większa lub równa, bo będzie w tych miejscach dokładnie równa zero. Musimy ten przedział tylko zapisać, podając już wynik końcowy. X należy do przedziału od trzy drugie do trzech. Domknięte z obu stron, dlatego że nasz znak nierówności mówi nam, że mamy większe lub równe. I za takie coś, za taką imprezę dostajemy dwa punkty na maturze. Kolejne trzy zadania za nami. Kolejny dzień zmagań do matury. Jesteście coraz bliżej do tej matury. Co prawda jeszcze wydaje się, że jest kawałek drogi, ale uwierzcie mi, to bardzo szybko zleci, więc pracujemy intensywnie. Jeśli potrzebujecie więcej zadań, to zachęcam do pracy ze zbiorami zadań. Jeśli macie jakieś potrzeby, to coś mogę Wam podesłać, coś mogę przygotować. Po prostu, po prostu proszę o informację w komentarzu. Co więcej, zostawcie proszę lajka, polećcie mnie znajomym, jeśli uważacie, że fajnie się pracuje, że ta seria ma sens. I co więcej mogę dodać? Do zobaczenia jutro.